Siemanko, z wami to ja, Damian OP221, a w dzisiejszym odcinku będzie akurat nowy sezon serii Sąsiadów na polskiej wsi. Jak wam się to podoba, tej zajebistej, zajebistej serii, to zostawcie dużo łapek w górę, żeby ja się dowiedział, że wam oczywiście się ta seria się podoba. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj i zapraszam na social media. Na social media i na Instagrama, link w opisie. Ciemno jest, widzowie, bo ponieważ ja wracam oczywiście z innej wioski, bo byłem na Woli Brunowskiej, ale tak dalej będę szukał. Byłem na Woli Brunowskiej, ale zapomniałem o tym, że mam szukać traktor. Przypomniało mi się, jak ja wyjechałem z Woli Brunowskiej. I wstyd mi jest teraz, że nie poszukałem i nagrałem tego filmu. Ale zrobimy taki film. Będziemy szukać tego Fendta, co mi oczywiście skradli na starej wsi. A to jest inna wieś, to jest Derecynka, bo tutaj się przeprowadziłem, bo dużo pieniędzy miałem i postanowiłem zrobić. Tylko Bynio nie pamiętam, gdzie ja budowałem gospodarstwo, bo jeszcze zostały pieniądze oczywiście na kupienie samochodu. Za 10 zł mogę pojechać i znaleźć się bieżące gospodarstwo, które zapomniałem, gdzie ja położyłem. Ale tam byli budowlańcy i oni bardziej wiedzą, bo ja budowlańców wynająłem. Taki, co budują oczywiście różne budynki. Kupiłem akurat działkę. Po prostu z lasu wyskoczyłem i faceta spotkałem w lesie, który akurat tabliczkę z numerem wystawiał. I powiedział, a wsadaję sobie a wsadam te pole, bo ponieważ tak już nie pracuję tak po ojcu te pole i mi się nie chce tyle jeździć tak dużo kilometrów. Bo w końcu po drodze ciągnik stanie, a paliwo kosztuje 20 zł za litr i Bynio oczywiście nie będzie mi się chciało jeździć, bo ropa droga, jakby było tanio, to bym jeździł. A wsadaję, bo wolę, żeby bliżej było. A to akurat widzę, tak właściciel tego pola powiedział mi, jak ja od niego kupywałem pole. Powiedział, że jestem akurat pierwszym klientem. Kupiłem akurat od razu te pole, a te pole przerobiłem na działkę budowlaną i projekt Projekt załatwiłem wszystko w urzędzie, żeby po prostu na legalu i papiery też, żeby było zameldowanie. Akurat powiedziałem, że tu na stałe będę mieszkał i to ostatni sezon, już nie przeprowadzamy się. A co z tą Dereszynką? Zbytnio nie pamiętam, ale niektórzy ludzie oczywiście mi opowiadali, którzy mnie znali, czyli sąsiedzi. <clears throat> Przyjechała straż pożarna, karetka i policja. Policja kazała Rafałowi Sołtysowi LS wymeldować się, a on wtedy spał, bramę mu rozwalili. Najpierw na początku to zaczęli trąbić, zaczęli strzelać pistoletem, żeby po prostu obudzić właściciela, żeby stał, przyszedł i otworzył im, żeby policja powiedziała informację. Druga rzecz, przyjechała straż pożarna i rozwaliła bramę. Zapukali do drzwi, Rafał stał i otworzył, bo Rafał walili tak mocno, tyle sił, żeby Rafał obudził, bo Rafał spał jak zabity, po prostu Rafał nic nie słyszał, nawet pistoletu nie słyszał, nawet trąbki policyjnej nie słyszał od radiowozu. Wszystko robili, żeby było na miejscu gotowe. Powiedzieli do Rafała, że pan ma się wymeldować, bo ponieważ że pan może być skażony i umrzeć. Po prostu zatruć się na śmierć, bo ponieważ od mojego domu dym taki czarny wyleciał i skaził, zatrułem całą wieś, a to nie ja zatrułem, ten pan, ten co ogłoszenie dał właśnie o <clears throat> dotyczące oczywiście tego, że naprawiał oczywiście piece, a piec się zepsuł i on akurat pomajstrował tym przy piecu. Widziałem, jakąś butelkę wywalał, ale myślałem, że to jakiś napój, pewnie po pijaku robił, albo jakiś napój 0%, tylko musiał się nawodnić. Wywalił, a ja posłem rozpalić piecu, czyli piec gazowy. Zaczął dym uletniać się z tego pieca, bo podkręciłem coś i zaczął uletniać. Zaczęło mi się głowie kręcić, otworzyłem okno, przesło mi. Zapaliłem i jak pieprznęło, aż poleciałem do tyłu i walnąłem głową. A dalej już nie pamiętam, o co walnąłem, bo ponieważ wtedy obudziłem się w szpitalu. Rękę miałem złamaną i mam. I rowerem muszę <laughs> ledwo jechać. Rower to kupiłem akurat u jakiegoś typka, który rower wystawił i tabliczkę na to powiesił. Sprzedaje rower. Za stówę rower sprzedał mi. Powiedział, że dzisiejszy czas za tyle rowery kosztują.
A nie wiem, gdzie jadę. Dobrze jadę? Nie wiem, bo ponieważ tylko jeden raz w życiu akurat tutaj byłem, tylko architekt przyjechał, żeby sprawdzić, jak tam idą prace przy budowie. Nie, tam jakieś budynki są, to ta wioska, co akurat jechaliśmy oczywiście nią. Akurat widzowie, ja mam ten filmik nagrany, jak gospodarstwo moje wybuchło. Sąsiad akurat nagrał telefonem, a kamerka zostawiłem akurat w ciągniku. A niektóre maszyny zostały uratowane, bo ponieważ ja sprzątałem akurat gospodarstwo. To mnie niepokoi. Oto ta ziemia się rozsypała. Nie, bo tutaj akurat nic nie ma. Chciałem poinformować widzowie, że się zgubiłem. Chyba będę musiał inną drogę znaleźć, bo tą drogę będę jak jechał, to nic akurat nic tam nie będzie. Chciałem wam pochwalić się nowym gospodarstwem, bo ja jeszcze do dzisiaj pamiętam, że miałem pół miliona złotych, ale połowę pieniędzy poszło na budowę gospodarstwa i na wyrównanie działki pod budowę. I wszystko legalnie akurat załatwiłem papierami. Podpisałem wszystko. Gmina zarejestrowała mnie i od właściciela jeszcze działkę kupiłem. Myślał, że ja będę ten pole uprawiał. Ja powiedziałem, że pod budowę. On powiedział, rób pan co uważa i tak i tak sprzedaje. I to pana będzie i pan decyduje, co tutaj będzie robił. <clears throat> A ja sobie powoli na bieżąco jadę. Na spokojnie. Najszybciej jak potrafię. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj ten zajebisty odcinek. Ciemno jest, bo długo jechałem akurat. A Rafałowi kazali się wyprowadzić akurat, bo drzewa zaczęły zgnić, trawa zaczęła gnić, uprawy roślinne też zaczęły gnić. To tutaj jest. Ale tu powyrastało. Stara ulica i zaczęło gnić. A tu jak ja tutaj jechałem, to było wszystko pleśniałe, ale samochodu nie mam, bo wieta. Dlatego malucha sprzedałem do Muzeum Motoryzacji i dali mi. Powiedziałem, daj ta ile ma ta i powiedzieli pół miliona dali.
Muszę otworzyć, bo ja kluczyki mam akurat. A skąd wracałem? Od Rafała. Akurat od Rafała Sołtysa wracałem, bo musiałem tam nim pogadać, ale jak Rafał Sołtyselec będzie, to on zrobi akurat prezentację gospodarstwa. Właśnie, ja muszę latarkę zapalić, bo latarkę znalazłem w kombajnie. Jak byłem na Starej Wsi. Ale na Starej Wsi pokażę ten wybuch gospodarstwa. Bo pewnie już ktoś oglądał ten wybuch. Pewnie już ktoś oglądał ten wybuch właśnie, akurat tego gospodarstwa. Jak oglądałem ten wybuch gospodarstwa, to daj mi znać, bo niektóre maszyny zostały uratowane, a świnie zostały zatrute. Jeszcze gaz uletniał się z jakimś tym, jakimś płynem, nie wiem co to jest, bo strażacy też się zastanawiali. Takie zielone potem się wszystko zrobiło i całą wioskę zatrułem. Skazana wieś. Powiedzieli, że muszą zniszczyć to, żeby tego nie było, żeby było zdrowe. Powiedzieli, że kilka lat pewnie mogą ludzie tam nie przyjeżdżać. Wszystkich usunęli. Dla bezpieczeństwa, żeby nie pozatruwali się. Ja pójdę oczywiście bramę zamknę. A ta seria będzie realna i będę próbował coś fajnego dla was oczywiście robić, żeby wam się podobało. A tam mam skrzynkę na listy. Z starej wsi wziąłem. Powiedzieli mam nie brać, bo może pewnie to też jest zatrute i pewnie... A powiedziałem, biorę co jest moje i mnie to nie obchodzi. A to jest kombajn. Ten sam został uratowany. Tutaj taki warsztat postawiłem. Po to, żeby ręcznie tutaj robić. Kombajn taki sam jak miałem akurat. Nic akurat się nie zmieniło. Traktory to ja nie zdążyłem, bo ogień dotarł do stodoły. Do budynku i zaczęło się palić. Tylko świniarnia została uratowana, ale świnie. Były drzwi otwarte i drzwi były otwarte od chlewni i tam dym się dostarł i świnie ryb, ryb, ryb pozdychały. To taka, bo człowiek to zacznie mocniej kaszleć i różne objawy będą. Może ciało spędzić i mogę się drapać. A ja tak nie miałem.
Tutaj jest studnia. Kury sobie chodzą, taczka. Tamtą starą taczkę wziąłem i wyremontowałem ją. To było spalone, ale postanowiłem kupić takie same, bo moje ulubione. Zostaw łapkę w górę. Chałupę pokażę. Ta skrzynia została uratowana. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś została uratowana, bo ponieważ ją znalazłem na łące. A to moja baba, pamiętasz? Chciałem poinformować, że poszedłem akurat się położyć, widzę spać, bo zaczęły oczy się kleić, powiedziałem, a na drugi dzień oczywiście dla was do końca nagrywanie. I wstaję, pasa, a tu deszcz pada i jest trzecia, wstaję, ale słyszałem już jak spałem. I wyszłem i postanowiłem dla was nagrać. Patrzcie, jak się rozpadało. Nie wiem, co on zrobił. Pada i pada. A jest godzina 7, a o 6 rano zaczęło padać. To się obudziłem się, stałem, patrzę, ciemno. A powiedziałem, a w domu posiedzę i dalej pada. Powiedziałem, o 7 spróbuję i patrzcie. Tutaj mam odkurzacz fajny taki. Dostałem od Rafała Sołtysa LS. Tutaj mam czotkę, dywan, płaszcz przeciwdeszczowy, wiatrek u połowy. A tutaj walizka, bo ja akurat taką samą walizkę akurat miałem w szpitalu, bo ubrania akurat niektóre zostały uratowane. Właśnie. I walizka jest zajebista, bo ponieważ ognioporna jest i oporna na ogień. I zabrałem do szpitala i pojechałem. On, ten sąsiad akurat znał bardzo dobrze mnie i wiedział, co i jak jest. I mi uratował i dał walizkę, żeby ja miał ubrania, żeby kolejne życie potem było. I zostałem akurat drugie życie. I miałem wizję właśnie w szpitalu. I wizję. Przewidziało mi się coś. Coś widziałem, co będę miał w kolejnym sezonie. A to jest stolik, a gdzie ja śpię. Stół odsuwam i stół muszę odsunąć i ten tu osuwam i krzesła daję i leżę i śpię. A tak naprawdę to na materacu śpię. Elektryczne pompowanie.
To jest, widzę, taka chyba lodówka. Mini lodóweczka. Taki dom akurat architekt wymyślił. Pada i pada. Założę płaszcz. Komowce. O, i chciałem pokazać kury, bo kury to ja chciałem, żeby na start były. Patrzcie, to jest mój prywatny las na proso tutaj, tam taki duży mam. Tutaj mam brony trójka z oponami, kombajna to znata. Na deresynce będzie miał swoją pierwszą pracę, a miał mieć pierwszą pracę na starej wsi, ale jakiś facet zepsuł piec i jakąś chemię tam do pieca dał i wybuchło, o mało się nie zatruł, ale uratowali mnie. Tutaj gnojowica, tutaj rurę pompę sadzam i pompuję do beczki. Tutaj mam warsztat taki, a tutaj takie pastwisko, ale błoto jest, bo padało, padało się błoto było, a tu mam wychodek i palety. Różne fajne, co zostały po budowie. Kamień to był już dawno. Jakieś graty. Taczka to jest mówię, wziąłem ze starej wsi. Ona nie została spalona. Drewno na opał. Wentylator domowy. A tam na górze ja śpię. Też, ale na razie na dole. A co tutaj mamy? Nic. Jakiś magazynek. Silosa to ja nie mam, będę do stodoły sypał zboże. A to jest to samo, do ratu na samochód parkowy. A ten właściciel to mieszka u tego. Ten właściciel, ten co sprzedawał mi samochód, który prowadził firmę z paliwem i skup, to wszystko ogarnął. Jak ogarnął? Powiedział, że ma gdzie mieszkać, powiedział, że to jest dom połączony z warsztatem. Tam gdzie się naprawia samochody. A tam akurat mój samochód stoi, który jest zarezerwowany do kupna. I on tam mieszka z tym, z kolegą, bo kazali akurat wyprowadzić ze starej wsi, bo było zakazane, wszystko zostało zatrute zostało. To są niektóre rzeczy zgnić.
A tu jest ten głos. Wyremontowałem, ale udało mi się odzyskać. Z szpitala wróciłem i zająłem się maszynami. Założyłem maskę przeciwgazową, strój taki, żeby ochronić. I pozabierałem maszyny. Tu jest park maszynowy. Prześniło mi się ten. Ursus 330 mi się prześnił. Sen o nim miałem. Po prostu jak ja leżałem nieprzytomny akurat w chałupie, jak chałupa się paliła. I strażacy mnie uratowali. Właśnie, jak ja przeprowadzałem się, to w lesie akurat przez przypadek znalazłem. Widzisz, sen czasami spełnia twoje marzenia. I chciałem zrobić wielki powrót Ursusa 330. I tym w lesie znalazłem, ale zepsuty i wersja złom. I u kolegi zostawiłem i robiliśmy remont. I prosto, zrobiliśmy taki jak żeby wyglądał, jak z fabryki wyjechał. Ursus C328 kupiłem od takiego jednego gospodarza, który sprzedawał po to, żeby lepszy ciągnik kupić. Powiedział, że 60 nie sprzedaje, tylko jego sprzedawał, bo ponieważ na jego miejsce chciał kupić tego, jakiegoś Zetora. A to Rafał postawił mi. Ale zagmiało. Chyba burza idzie. A tu jest fajnie, patrzcie jaki tu klimat. Trzyskibowy pług. Konny. Tamten pług to nie dało się odremontować. Siemnik to też się nie dało, nasiona się spaliły. A, jest a ten ładowarka teleskopowa to kupił właśnie chłop właśnie jakiś. Powiedziała, że na moje gospodarstwo nawet nie będzie pasowało. Zbudowałem takie tradycyjne polskie stare gospodarstwo. Taki miałem w planach akurat. Siemnik konny, bo tamte to się nie nadawał już. Bo był ten zryty ogniu. Abym zaczął nim pracować, to by się rozleciał. A tu jest opryskiwacz. Miałem, pamiętam, biarski, ale też płono i kupiłem od takiego jednego typka, który sprzedawał maszyny po to, żeby nowe kupić. Lepsze. A tutaj mu na kostki rzucać. Tam na górę. Fajnie, mi to się spodobało. Akurat i pode mną jest akurat obora.
O, tu jest obora tam na dole. A tam na górze można sobie rzucać. A tutaj fajny kombajn stoi. Rosyjski kombajn. A tam z tyłu? A tam z tyłu jest pole i trawa. Też tam będą się ogarnąć. Jejku. Ale zgni. A ten rower znalazłem w lesie. Postanowiłem wziąć i sprzedać, bo on nie działa, bo on jest rozwalony, zepsuty. Jakbym siadł, to bym na nim się zabił. A tu jest kosiarka listkowa. Do koszenia trawy, bo ja krowy mam. Bo koni nie chcę. Bo się zdenerwowałem na te konie. A świnie to dalej bym hodował, ale przekonali. Ale mnie Rafał przekonał, żeby ja też krowy poszedł. A miałem świnie pójść, ale nie chciałem. Bo wolałem krowy, bo więcej pieniędzy. Rafał powiedział. Za mleko. Tutaj mam taką sopkę fajną. Tutaj pokażę wam, o tu. Do tego garażu się wchodzi. Tutaj jest stodoły. A tutaj są graty różne fajne. Roundup. Roundupa kupiłem. A tu było paliwo, ale puste jest. A tutaj się wchodzi do krów. Krów akurat jeszcze nie ma. A akurat jak będę miał trawę, słomę i siano, to będziemy mieli krowy. A tu mini pastwisko. A tutaj mamy na wprost płytę obornikową. Nie da się zamknąć. Tutaj się nie da zamknąć. Dobra. Nie, krowy muszą mieć gdzie wchodzić, a ja muszę iść naokoło, bo tam to nic. I te gospodarstwo ma klimat. Zrobię akurat miniaturkę. Dobra, miniaturka została zrobiona, ale pokazałem na filmie. Krzaki powyrastały od tego deszczu. A to jest moje pole, widzowie, to. Zgnite. To nie było tego właściciela, tylko takiego jednego typka, który dał ogłoszenie, że sprzedaje pole. Właśnie. Bo on sprzedaje pola właśnie.
Sprzedaję pola, bo już mu się nie opłaca pracować, bo do miasta jedzie. Do miasta wyprowadza się. Powiedział, że mu się już się nie opłaca pracować. Tutaj mamy beczkowóz i ta rozrzutnik, który został uratowany, który by z tyłu za gospodarstwem ogień nie dotarł i został uratowany. A ten beczkowóz został zakupiony. A niektórzy ludzie tu jeden z ludzi to sprzedał pole, bo do miasta. Jeden to sprzedało pole, żeby mieć blisko pole, a daleko nie mieć. A niektórzy dzierżawę. To jest moje akurat. To akurat jest, widzę, moje pole. Rośnie tutaj coś na nim. Nie wiem co, chyba jęczmień 100% nawożenia. Bo ja te pole też kupiłem. Od chłopa, który chłop po prostu nie miał czasu pracować na tym polu. Powiedział, że wszystko nie miał, po prostu mu się nie chciało. Zapomniał o tym polu, a potem jak ja te pole zobaczyłem, zostawiłem, to jest. Pojechałem do gminy. Powiedziałem numerek tego pola, sprawdzili papierach. Dali mi oczywiście nadmiar właściciela, pogadałem, o kurczę, zapomniałem o tym polu. Jak pan chce te pole, niech pan bierze za 10 tysięcy, za 10 tysięcy pole i kupiłem. I da akurat widzowie na gospodarstwo, do domu. W domu coś porobię. Napiszcie mi w komentarzach, jak się wam park maszynowy się podoba. Ja na start taki chciałem mieć akurat kombajn, bo ponieważ ten kombajn został uratowany z tamtej wsi akurat. Byłem na tej wsi, uratowałem, bo był z tyłu za gospodarstwem na dużym polu. Niektóre maszyny uratowałem, a ten Farmtrac, ten traktor mój, tym kultywatorem u kolegi jest, bo ponieważ ktoś hamulce rozkręcił, zepsuł i by był wypadek. I potem go tam dałem, kultywator tam, a potem wróciłem do domu, zamówiłem tej serwis od gazu, naprawili, wybuchło, ja do szpitala trafiłem i tutaj jestem. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, papa. A niedługo się pojawi ten mój traktor, to napiszcie, czy ten Farmtraka sprzedawać. Albo Mantrak. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się odcinku i napiszcie, czy ten Amtraka sprzedawać. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę.